SpongeBob to moja jedna z ulubionych animacji. Głównie to są odcinki dla najmłodszych, ale są też straszne odcinki SpongeBoba. Dzisiaj je wam przedstawię. Inspiracja od widza, będziecie do tego widza mieli w opisie. Strzelcie łapkę w górę, strzelcie suba na kanale. Jesteście gotowi, więc lecimy. A pierwszym odcinkiem jest Burgerowy zombie. A o czym opowiada, to ja już mówię. Odcinek opowiada, jak pan Krab podaje dwóm klientom kraboburgera. Natomiast klienci tego burgera nie chcą, ponieważ chcą coś nowego. Pan Krab zabiera swojego kuchcika do podziemnego, aby mu pokazać, że zrobił nowego burgera, zwanego sekretnym burgerem. SpongeBobowi plan się nie podoba i mimo że nie lubi tej metody, nadal serwuje nowe burgery. Później wieczorem, gdy wszyscy zjedli sekretne burgery, szef SpongeBoba też zjada, po czym czuje się dziwnie. SpongeBob patrzy z przerażeniem, jak jego szef zmienia się w potwora, po czym wszyscy oprócz żółtej gąbki się zmieniają. Potwory wkrótce opuszczają restaurację i zaczynają się pałętać po mieście, karmiąc ludzi ich częściami ciała. Po czym SpongeBob postanawia się schować u Planktona. Niestety Plankton i Karen też się zmieniają. SpongeBob wspina się na wieżę pomyj. Okazuje się, że pomyje są jedynym ratunkiem. Po czym gdy Patryk zjadł pomyje, stał się normalny, tylko po to, żeby z powrotem go zjadł. To skłania gąbkę do nakarmienia ich. Po czym wraca wszystko. Kolejnym epizodem jest o nazwie Kumpel dla Gacusia. Opowiada, jak SpongeBob karmi Gacka w domu, po czym musi iść do pracy. Ale ślimak chce iść na spacer. SpongeBob mówi mu, że nie ma czasu, po czym idzie do pracy. Czując wyrzuty sumienia, że nie miał czasu, aby spędzić razem czas z Gackiem, idąc do tłustego kraba, zauważa, jak jego szef odmawia obsługi klienta, ponieważ przyniósł do restauracji swoje zwierzę. Gdy SpongeBob wraca do domu, zauważa ciężarówkę sprzedającą ślimaki nagostrzelne, które są słodkie. SpongeBoba to nie interesuje, co pani mówi, i go kupuje. Ogólnie te zwierzę jest zabójcze i niebezpieczne, ale przy żółtej gąbce jest bardzo grzeczne. Gdy SpongeBoba nie ma w pobliżu, zwierzę zmienia się w potwora i chce zabić ślimaka, Gacusia.
Na ratunek przybywa gąbka i go ratuje. Dajcie znać w komentarzu, co o tym wy sądzicie. Cześć!
Right by the ocean, made all our plans down on the sand.